Witajcie w czwartej medytacji w cyklu odbudowywania bliskości. Dotychczas medytowaliśmy w intencji bycia obecnymi. Otwieraliśmy się na wdzięczność. Pozwalaliśmy sobie poczuć dotyk w pełnej świadomości. Dziś pójdziemy jeszcze głębiej. Dziś otworzymy się na prawdziwe słuchanie. Nie tylko słuchanie słów, ale słuchanie sercem. Nie tylko usłyszenie dźwięków, ale wyczucie tego, co chce Wam przekazać druga osoba, swoimi emocjami, energią, obecnością. Znajdźcie wygodne miejsce i usiądźcie lub połóżcie się obok siebie. Jeśli chcecie, możecie lekko zetknąć się ramionami, ale jeśli wolicie, zostawcie trochę przestrzeni. Zamknijcie oczy. Weźcie razem głęboki wdech i powoli wypuśćcie powietrze. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Najpierw poczujcie siebie nawzajem, tak jak w pierwszym dniu. Nic nie musicie robić. Po prostu zauważcie, że jesteście tutaj razem. Poczujcie obecność drugiej osoby, jej oddech, energię, ciepło. Wsłuchajcie się w ten moment.
Teraz pomyślcie o wszystkich rozmowach, które zbudowały waszą bliskość. O słowach, które kiedyś wypełniły was radością, czułością, bezpieczeństwem. Może to były długie, głębokie rozmowy, a może krótkie, ale ważne zdania, które miały ogromne znaczenie. Poczujcie wdzięczność za to, że mogliście dzielić te momenty. Za to, że dziś wciąż macie możliwość mówić do siebie i być usłyszanymi. Teraz bardzo delikatnie połóżcie dłoń na dłoni swojego partnera. Niech ten gest będzie spokojny, ciepły, uważny. Poczujcie, jak ten dotyk mówi więcej niż 1000 słów. Poczujcie, że to jest właśnie wasza przestrzeń na słuchanie i bycie słyszanym. Teraz wyobraźcie sobie, że siedzicie razem w spokojnym miejscu, może przy ciepłym świetle świec, może w otoczeniu natury.
Patrzycie na siebie z otwartością. Czujecie się bezpiecznie, swobodnie, spokojnie. Rozmowa płynie naturalnie, bez pośpiechu, bez ocen, bez napięcia. Wyobraźcie sobie, jak lekko i swobodnie wyrażacie swoje myśli. Jak czujecie się zrozumiani i wysłuchani. Jak każde wypowiedziane słowo spotyka się z uwagą i szacunkiem. Teraz zwróćcie uwagę na to, jak słuchacie swojego partnera. Z jaką uwagą, ciekawością i zainteresowaniem pochłaniacie jego słowa. Nie musicie nic analizować, oceniać, odpowiadać. Po prostu słuchacie. Naprawdę słuchacie, dając tej chwili pełną obecność. Wyobraźcie sobie, że ta rozmowa sprawia wam prawdziwą przyjemność. Że zarówno mówienie, jak i słuchanie jest czymś, co pogłębia waszą więź, co zbliża was do siebie jeszcze bardziej. Poczujcie, że w tej chwili nie liczy się nic poza tym, że jesteście tutaj, razem, gotowi naprawdę się usłyszeć.
Teraz, podążając za moim głosem, w myślach powiedzcie do siebie nawzajem: jestem tutaj, by Cię usłyszeć. Twoje słowa są dla mnie ważne. Chcę rozumieć Cię jeszcze lepiej. Powtórzcie te zdania w swoim sercu, w pełnej uważności. Poczujcie, jak ta intencja staje się częścią waszej relacji. Jestem tutaj, by Cię usłyszeć. Twoje słowa są dla mnie ważne. Chcę rozumieć Cię jeszcze lepiej. Poczujcie, że naprawdę chcecie usłyszeć swojego partnera. Jestem tutaj, by Cię usłyszeć. Twoje słowa są dla mnie ważne. Chcę rozumieć Cię jeszcze lepiej. Teraz weźcie razem głęboki oddech i powoli wypuśćcie powietrze. Jeśli macie ochotę, możecie teraz otworzyć oczy i uśmiechnąć się do siebie. Oczywiście nie musicie od razu rozmawiać. Pozwólcie tej intencji szczerej rozmowy i wagi słów w budowaniu bliskości dojrzewać.
W dowolnej chwili, kiedy poczujecie odpowiedni moment, pozwólcie sobie na rozmowę pełną słuchania i uważności. Wystarczy, że będziecie ciekawi, kiedy taki moment przyjdzie. Bądźcie otwarci na słowa budujące waszą bliskość. Dziękuję Wam za ten wspólny moment. Czeka na Was piąta, ostatnia medytacja, której celem jest odbudowanie bliskości, intymność, symboliczny rytuał miłości, w której nauczycie się Waszego osobistego rytuału wzmacniającego więź. Pomóżcie innym parom dotrzeć do tych medytacji, dzieląc się swoimi odczuciami w komentarzach. Może znacie kogoś, komu mogą pomóc? Udostępnijcie ten materiał. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych medytacji. Do usłyszenia w kolejnych medytacjach dla par. Trzymajcie się zdrowo.